I teraz posłużymy się właśnie tym przyrządem. I tam w środku zahaczamy te zęby. Co ty, to pięknie, kurwa. Cześć figurkowcy, z tej strony Bartek, a jak ja, to wiadomo, będzie Joker. Dzisiaj fajny unboxing dla mnie, w końcu wleciał do kolekcji. Joker DX33 AE, czyli wersja Artisan od Hot Toys w limitowanej edycji na świat do 4000 sztuk. Także powiem Wam tak, dużo się działo w mojej głowie, jeśli chodzi o tą figurkę. Trochę wyczekałem, nie robiłem preorderu. Później się okazało, że są problemy tam jakieś z włosami, także dalej się zastanawiałem, no ale w końcu docelowo wpadł do kolekcji. No i w tym odcinku dowiecie się, co sądzę o tej figurce, o tej pozycji. Tak jak widzicie, już pierwsza część zdjęta. Mamy tutaj taką osłonę, gdzie już widać figurkę, widać ten język. Wszystko to omówimy w dalszej części. Z ciekawostek, fajne pudełko trójwymiarowe. Dalej mamy świetnie zapakowane, przykryte kartonem, ale już widać tą głowę, która jest zapakowana w tą tubę, tak jak to robiło InArt. Także tutaj Hot Toys, że tak powiem, też poszło w tym kierunku. W dalszej części już widać, po zdjęciu tej tektury już widać niektóre akcesoria, czyli wymienne ręce, banknoty, karty i tak dalej. Klasyczny napis z boku, let's put a smile on that face. Mam nadzieję, że ten uśmiech się pojawi dzisiaj na mojej twarzy. No i po wyjęciu tego body wraz z tą gąbką już pod spodem widać wszystkie akcesoria, podstawkę. Także myślę, że nie przedłużając, zacznijmy właśnie od akcesoriów. Zacznijmy od dłoni w rękawiczkach. Tu akurat nie mam się do czego doczepić. Świetna rzeźba, malowanie też bardzo dobre. To akurat ręka od granatów. Następna płaszcz, również do sceny z granatami. Dalej, do trzymania karty, do broni, wskazująca I moja ulubiona, czyli nowość od Hot Toys, chyba tak w ogóle nowość, bo takiej dłoni jeszcze nie dostaliśmy, do noża motylkowego. Jeszcze dodam tylko, że fajnie dopracowane, nawet tutaj widać zapinkę, guzik. Trzy pliki banknotów. Fajnie, bo nadrukowane są z obydwu stron. I mało tego, dostaliśmy jeszcze pomalowanego George'a Washingtona. 15 kart, standard do Jokera, od koloru do wyboru. Shotgun, oczywiście ruchome elementy. I tu pojawia się pytanie, bo jest on plastikowy. Jeżeli J&D zarzucamy, że za taką kasę nie zrobiło diecastowych dodatków, diecastowych broni, to dlaczego Hot Toys miałoby nie zrobić? Przynajmniej w wersjach Artisan, które też cenowo wychodzą około 3000 złotych. I moja ulubiona broń Jokera, czyli Smith & Wesson M76, karabin maszynowy, oczywiście zamek odciągany, elementy ruchome i wyjmowany magazynek standardowo z widoczną kulą w środku. Glock 17, czyli broń, którą najbardziej rozpoznajemy z napadu na bank, z otwierającej sceny. Ciekawostka, w filmie full automat, co znaczy, że ten Glock 17 był przerobiony przez Jokera na ten full automat, bo w oryginale 17 strzelają pojedynczo. Glock 18 to jest automat. Taka ciekawostka. Oczywiście też magazynek wyjmowany i również kula w środku. Ukryte ostrza do butów. Również była scena w filmie. I tu akurat to jest jedyna rzecz, którą Hot Toys zrobiło diecast. Później zobaczycie, jak to prezentuje się na figurce. Ołówek. Chyba fanom nie muszę tłumaczyć, do czego służył, ale naprawdę fajnie odwzorowany. W tak małej skali widać rysik, widać gumkę. No, szacun Hot Toys. No i przechodzimy do noży, których w tym zestawie mamy aż 4. Pierwszy nóż do obierania ziemniaków. Tak się prezentuje. Kolejny nóż. Tu akurat ta nowość od Hot Toys, czyli nóż motylkowy do tej ręki właśnie takiej dziwnej. Dodatkowo smaczek, można go sobie otworzyć i pokombinować w dłoni Jokera.
No i ulubiony sprzęt Jokera, najczęściej widziany w filmie, wysuwany nóż. Oczywiście tak jak w oryginale. Ostatnie ostrze, czyli nóż rzeźnicki, też nowość. Bardzo podoba mi się ten nóż, tym bardziej, że Hot Toys dodało na rękojeści trochę krwi. Oczywiście plastik, ale wygląda bardzo realistycznie. 5 granatów, więc ilość się zgadza. Jedyny minus to kolor w filmie. Niektóre z nich miały bardziej piaskowy kolor. Fajnie by też było, jakby oznaczenia były namalowane, także byłoby wtedy bardziej adekwatnie do wersji filmowej. Zapinka na palec, później zobaczycie, jak to się prezentuje na figurce. Zestaw 7 agrafek przeznaczonych do granatów. Wielkie dzięki Hot Toys. Będę musiał teraz to wszystko pozakładać. No i ostatnie i moim zdaniem najważniejsze akcesorium, też nowość, język. Język Jokera. Było wiele scen, gdzie on tam lubił się i miał taki tik, że oblizywał się, przeczesując też przy tym włosy. I powiem wam szczerze, że tak właśnie chcę go pozować. Tak chcę pozować tą figurkę. Później zobaczycie, jak się wymienia ten język. Bo oryginalnie w figurce są zęby. Standardowo przyrząd do regulacji oczu i również przydaje się do wymiany języka i zębów. Również kolejna nowość od Hot Toys, czyli pin do podstawki. Mamy otwór w bucie i można mocować figurkę bez magnesów i bez tego tak zwanego kroczołapa. Fajne, ciekawe rozwiązanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało przy pozowaniu. Oczywiście w zestawie również jest uchwyt. Tym razem nie kroczołap, tylko bardziej tak za nogę lub w torsie. Ja osobiście tego nie będę używał, ale fajnie, że Hot Toys również o tym pomyślało. Fajne i pomocne akcesorium, plastikowa pinceta, przydaje się przy na przykład montażu głowy, do poprawienia kołnierzyka i do drobnych elementów z akcesorii. No i jedna z najfajniejszych rzeczy również do tej figurki, czyli podstawka. Naprawdę fajnie Hot Toys ją zrobiło. Oczywiście zasilana USB-C. To akurat na wielki minus. Wolałbym, żeby były dwie opcje do wyboru, żeby tu na przykład były gdzieś jeszcze baterie. Nie jestem fanem tych kabli w gablocie, a naprawdę świetnie wygląda to podświetlane logo. Za chwilę je zobaczycie, ale najpierw jeszcze wspomnę o tych kamieniach, które są wyjmowalne. Trzy z nich można wyjąć. Tak to wygląda. Tu następny. I tu w te otwory możemy zamocować sobie właśnie ten pin, który wcześniej Wam pokazałem. O, właśnie to. Jedną część mocujemy w stopie Jokera, drugą tu i możemy sobie w tych trzech miejscach ustawiać Jokera. Równie dobrze możemy włożyć tutaj też ten uchwyt z opaską i również tak pozować. Podstawka naprawdę świetna, ze sceny Hit Me z filmu. Tak się prezentuje na obrzeżach, wyrwany kawałek asfaltu. Super. Podświetlenie zasilane przewodem USB-C, co jest mi bardzo nie na rękę. Moim zdaniem to jest błąd, albo po prostu powinien być dodany dodatkowo od spodu jeszcze dodane baterie. No bo z tymi kablami będziemy mieli później problem w gablocie, a ja akurat jestem wielkim fanem tego oświetlenia, tym bardziej, że wygląda ono naprawdę dobrze. Za chwilę pokażę Wam jeszcze w mniejszym świetle, jak to się prezentuje, bo wygląda o wiele lepiej, ale mamy dwa tryby, światło ciągłe i efekt żarzenia się. I tak jak obiecałem, w mniejszym świetle zobaczcie, jak to pięknie się prezentuje. Efekt żarzenia się genialny. Instrukcja obsługi. Tu widzicie na przykład, jak wymienić zęby na język. Tak to się prezentuje. Przydatna rzecz, to co mówiłem wcześniej, pinceta do kołnierzyka i tak dalej, i tak dalej. No i to co najważniejsze, czyli head sculpt. Tutaj też duży plus za tą tubę. Hot Toys poszło trochę w klimaty InArt, no ale na takim poziomie i takie wykonanie figurki moim zdaniem musi już mieć coś takiego. Otwieramy przekręcając.
I mamy head sculpt, który wygląda moim zdaniem naprawdę dobrze. Bardzo się cieszę, że po odpakowaniu okazało się, że nie ma tu znacznych problemów z tymi włosami, które są klejone. Na którymś odcinku o tym wspominałem, że był rzekomo problem w niektórych egzemplarzach z tym, że te włosy po prostu tutaj były porozklejane. No u mnie widzę, że tego nie ma, aczkolwiek to łączenie włosów z głową no nie wygląda mega super dobrze. Ale ogólnie świetna rzeźba, malowanie też bardzo dobre. No i tutaj te ząbki, które można wymienić na język, co za chwilę zobaczycie. Głowę zdejmujemy przekręcając i powiem Wam, że trochę do tego trzeba siły. O, udało się. Jeszcze raz z bliska. No, prezentuje się to naprawdę dobrze. Już powiem Wam, przy premierze byłem bardzo sceptyczny i odpuściłem preorder na tą figurkę. Później jak ją wydano, no to okazało się, że no jest to sztosik. W tej chwili po piętach goni jej J&D, którego unboxing już wkrótce też pewnie zobaczycie na naszym kanale. No okej, i teraz rzecz, której najbardziej się obawiam i którą J&D moim zdaniem zrobiło o wiele lepiej, czyli poruszanie oczyma magnetyczne. Tu jednak trzeba trochę się pobawić z włosami. No ale mamy dodatkowo jeszcze te zęby i ten język, więc no grzechem byłoby tego nie zrobić. Tu pod spodem mamy klapkę, którą należy wyjąć. Mamy to. Tak to wygląda po wyjęciu. I tu pod włosami mamy dostęp do zębów i do poruszania oczyma. I teraz posłużymy się tym przyrządem i spróbujemy w środku zahaczyć te zęby. Widziałem na filmach, że ludzie to robią rękoma. Mamy to. I mamy zęby na wierzchu. Jak dziwnie by to nie brzmiało. I Jokera z pustymi ustami.
No i przechodzimy do montowania języka. Znowu musimy odwrócić i wsunąć zęby. Powiem Wam, że z tymi włosami to tutaj jest nie lada problem. Nie będę tego robił zbyt często. Podejrzewam, że zostawię język i tak już będę pozował, żeby za dużo tutaj nie grzebać przy tych włosach. No ale samo zamocowanie chyba jest proste. O, bo już to mamy. Nie wiem, czy do końca mi się udało je wsunąć, ale chyba tak. Tak to się prezentuje z językiem. Widziałem gdzieś na filmach, że można go wsunąć, wysunąć bardziej. U mnie będzie na maks. To jeszcze ruch oczyma. Powiem Wam szczerze, że ciężko jest tam się dostać, bo te zęby i ten język, ta część blokują trochę dostęp i powiem Wam szczerze, że palcem tego nie zrobicie. Zrobicie to tylko przyrządem, którym w zestawie dodało Hot Toys. Ale tak to wygląda. Jest to do zrobienia, aczkolwiek mówię, ustawię raz i nie będę już się z tym bawił, bo z obawy po prostu o zniszczenie mu fryzury. No i na sam koniec główny gwóźdź programu, czyli figurka zabezpieczona w takiej piance. Dodatkowe zabezpieczenia na stopy. Wyjmujemy. Tak to się prezentuje. Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to te zabrudzenia. Pierwszy raz widzę tak mocne zabrudzenia na płaszczu Jokera. Czy na plus? Okaże się w praniu. Oczywiście prane to nie będzie, tak ma być. W płaszczu druty, też fajny dodatek, będzie można fajne pozy robić, dynamiczne. Z ciekawych rzeczy magnesy w klapie, tu widoczne. Także to wszystko też fajnie będzie leżało, nic nie będzie się odkształcać. Standardowo brak jednego guzika. Miejsce na granaty, co później zobaczycie też przy pozowaniu.
Buty rzeźbione, sznurówki również. Czy na plus. Może lepiej by wyglądało, jakby były naturalne sznurówki, ale one później też tak trochę średnio wyglądają. No i oczywiście dwie pary rozluźnionych dłoni na figurce. Tak się prezentują. Pod płaszczem standardowo szara marynarka, krawat, koszula. Koszula też ciekawy dodatek od Hot Toys, bo ma zamontowane tutaj druty, także też to fajnie będzie przylegało, nie będzie odstawało od ciała. Świetne wykonanie guzików. Tak samo tutaj, imitujących metal. Wejście na głowę mamy zabezpieczone taką gąbką. Wyjmujemy i przechodzimy do montażu głowy. Słyszałem, że jest problem z tym montażem, że tutaj ciężko włożyć za koszulę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Już sprawdzam, czy wszystko dobrze. Z tej strony jest ok. Z tej strony jest ok. No to wciskamy. Jest. Siedzi głowa. Na sam koniec to, o czym wcześniej wspominałem, czyli to mocowanie. Od spodu mamy taki otwór i tutaj mamy ten pin i wystarczy wsunąć go tutaj w buty. Proszę bardzo. Świetne rozwiązanie. Naprawdę tutaj akurat Hot Toys szacun. No dobra, podsumowując, naprawdę świetny head sculpt. Zobaczymy, co będzie się działo z tymi włosami. Co prawda już tak mocno się nie obawiam, bo te zdjęcia, które widziałem w internecie, gdzie były problemy z klejem, to były już takie produkcyjne.
problemy z włosami, także jeżeli już w tej chwili u mnie jest dobrze, no to już jestem taki bardziej spokojniejszy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na przestrzeni czasu. To łączenie włosów z głową powinno być trochę lepsze moim zdaniem. Duże zaskoczenie dla mnie to ten płaszcz i to przybrudzenie. Nie spodziewałem się, że będzie tego aż tyle i tak mocno. Czy na plus, czy na minus, okaże się. Muszę się do tego po prostu przyzwyczaić. Na pewno świetna podstawka, fajna baza. Fajnie, fajnie wymyślili to mocowanie nogi z podstawką na ten pin. Niepotrzebne są magnesy, figurka fajnie stoi i się trzyma na tym. Także to oświetlenie mrugające, na minus oczywiście to USB-C. I to by było chyba na tyle. No, kiedyś wspomniałem, że jest to najlepsza figurka produkcyjna w skali 1:6. No zobaczymy, już widziałem zdjęcia kolekcjonerów tego Jokera od J&D 1.6, na którego sam też czekam. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale mocno czuję, że J&D zdejmie koronę DX33. A na tą chwilę standardowo zapraszam Was do odwiedzenia naszej grupy na Facebooku Figurkowcy. Zajrzyjcie też na naszą wystawę koło Konina Mikroskala. Jest tam m.in. Joker od InArt. Także też jest co podziwiać. Dajcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co myślicie na temat Jokera DX33 Artisan i czy faktycznie waszym zdaniem jest na tą chwilę najlepszy na rynku. No i jeszcze jedna ważna informacja, oczywiście jak wpadnie Joker od J&D, to będzie w mojej kolekcji Wielka Trójca, czyli InArt, J&D, Hot Toys. Trzy najlepsze moim zdaniem produkcyjne Jokery w skali 1:6. Także na pewno wleci na nasz kanał porównanie, dlatego warto śledzić i być z nami na bieżąco, a pomoże Wam w tym subskrypcja i dzwoneczek. Trzymajcie się, cześć!